Witam w dzisiejszym odcinku. Dziś zrecenzuję zestaw Lego City One z przyczepą kempingową o numerze sześćset jeden siedemnaście. Dostajemy w nim dwieście pięćdziesiąt klocków, jest on przeznaczony dla grupy wiekowej od pięciu do dwunastu lat. Jego cena katalogowa to osiemdziesiąt złotych bez grosza, teraz jako nowy znajdziemy go za około dwieście złotych, a używany w cenie lekko niższej od katalogowej. W zestawie oprócz wana z przyczepą znajdziemy ognisko z kiełbasą, psa z kością i dwie minifigurki. Pierwszą minifigurką jest kobieta ubrana w zieloną bluzę, niebiesko-bordową bluzkę oraz jasno-brązowe spodnie z kieszeniami, ma krótkie rude włosy lekko zakręcone przy końcówkach. Drugą figurką jest mężczyzna, nosi granatową kurtkę, bordową bluzkę oraz jasno-niebieskie spodnie, ma bardzo krótkie ciemnobrązowe włosy oraz szeroki uśmiech. Następnie opiszę po kolei wana, a potem przyczepę. Z przodu widać dużą przyciemnioną szybę, dwie lampy z kierunkowskazami, grill oraz tablicę rejestracyjną. Z tyłu znajduje się duża przyciemniana szyba, tablica rejestracyjna, lampy stopy oraz kierunkowskazy, hak. Z prawej strony widać oczywiście koła z szarymi felgami i nadkola, lusterko, otwierane drzwi, boczne przyciemniane szyby. Natomiast z lewej jest wszystko to samo. Teraz zauważyłem, że przy nadkolach są zakola, lekki minus. W środku znajdziemy dwa miejsca siedzące, jedno dla kierowcy, drugie dla pasażera. Kierownica z prędkościomierzem. Miejsce na bagaże oraz dla psa. Przejdę teraz do przyczepy. Z przodu umieszczono tylko dużą szybę i haczyk do zamontowania przyczepy. Z tyłu można zauważyć światła stopu i kierunkowskazy, tablicę rejestracyjną i szybę. Z prawej strony widać tylko szybę i koło z szarymi felgami i nadkolami, tym razem bez zakoli.
Z lewej strony jest wszystko to samo co z prawej. Zaś z przodu umieszczono stolik, na którym jest postawiony ekspres do kawy i dwa kubki. Czerwone łóżko z poduszką oraz jedno siedzenie. Podsumowując, zestaw dość udany, bardzo przyjemna, ma fajny klimat, natomiast konstrukcyjnie też bardzo dobrze, reasumując, całość jest bardzo poprawna. Dziękuję za obejrzenie całości, jeśli film Ci się podoba, zostaw łapkę w górę i subskrypcję koniecznie z dzwonkiem, żeby nie ominąć kolejnego filmiku.